Dobrze, już jestem, odpaliłem kolejną część nagrywania, bo tamta to poszła jeszcze gorzej niż poprzednie. Ale ja się nie ruszyłem stąd ani na krok. Idziemy. No i do rywala ma 5. Sandslash. No, nic mi nie zrobi, to i tak coś innego dobije. Ninetales. Tam Charmeleona. Ninetales, czyli ogień. Cloyster wodno-lodowy. Mam Pikachu. Kadabra. Kadabra. No dobra, Vaporeon. Serio. Ze względu na to, że ma dużo specjala. Jolteon. I Pikachu. Gratuluję. No ja to wygram, ale nie chcę używać wszystkich Pokemonów. Oczywiście. Żeby tylko użyć wszystkie. Dobra, wygramy z nim. Może już jestem. Pozyskał R. Weezing. Tak. Arbok. I miał. No to Vaporeon. Dwoma Pokemonami. Dobrze, to dam Vaporeona najpierw. Walczę z Giovanni. Nidorino. Persian. Rhyhorn i Nidoqueen. I tyle. I tak, i on mi dał Monster Balla. No dobrze, to się zobaczymy już u walczącego gima, który jest obok tego głównego. Dobrze, jestem, tu jest wejście do walczącego gima. No, mówię tutaj walczący, bo oni mają tutaj tylko typy walczące. Zresztą sami zobaczycie. Walka, walka, walka i walka.
Walka. Walka. Tak jak widzicie. I tak jak mówiłem wam. Tylko typ walczący, nic innego. Aurora Beam. Nawet nie mam za co. To, że dubletkę rzuca, albo Witę. No w sumie Witę. Dobrze. W sumie Pikachu pójdzie. Jak go będzie mi ciężko wytrenować. I Nidorina też ciężko będzie, dopóki nie będę miał Nidoqueena. Nie Queena tak szybko nie będę miał. Agility. To nie i tak. Jednakże po pokonaniu go możemy wybrać albo Hitmonlee, albo Hitmonchana. Ja tak nie będę je używać, a wolę wezmę Hitmonlee jako tą nagrodę. No, zaraz idziemy do kolejnego gima. Kurczę, za dużo. Widzicie, to są na razie typy psychiczne i duchowe. No Slowpoke jest wodno-psychiczny, ale jest liczący do typów psychicznych. Tak. Tak.
Oczywiście, sam siebie, jakby inaczej. Już jestem, dobrze, to idziemy dalej. Tak, z nim wygrałem. No, z tym też, z tym też. Po prostu pojawiłem się przy okazji, co wygrałem wszystkimi. O, z tym nie. Dobrze. To teraz do liderki. 3, 5, 6. O, w ogóle. Dobrze, to zobaczymy, się udaje. Liderki zanim to pokombinuję, to trochę czasu minie, a to tylko pewnie przedłuży odcinek. I już jestem, doszedłem do niej. Trochę pokombinowałem, ale już jestem. To jest szósta liderka, ma Abra 50. Teraz Kadabra muszę zmienić. Nidoriny nie dam, bo od razu mi przegrana. I Alakazam 50. On ma na 50. Pewnie będę musiał się trochę pomęczyć, żeby z nim wygrać. No właśnie. Nie. Nie, wiecie. Jeszcze raz. Tak nie może być. Dam najpierw Nidorinę. I tak ona jest pokonywana na jednym strzale.
Tak, trucizna coraz więcej będzie tracić. No dobra, dostał paraliżem. Dobrze, udało się. Czarina wylądował w Charizarda. No to zobaczymy się, jak już będę w kolejnym mieście i siódmego go... Znaczy tam gdzieś siódmy lider. No, już jestem, wlazłem do budynku, który trzeba przejść, żeby próbować przybywać się do siódmego lidera. No, sklepy, sprzedaż. Dobra, nic nie ma. Pokazuję, żebyście widzieli, gdzie chodzić, a gdzie nie. Na pewno nie. Nie.
Духовную
Nie, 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 nie.
Ясно, przyspieszyć.
Nie będę się zgadzał. Kurczę. Było. No to nie jest normalne, ma ten sam poziom, ale nie daje uciec. Kolejna. No to jest trener. To jest trener. Tu ma Max Potion. Uuu, pierwszy raz na Satan 43. Tu powinna być jakaś rzecz. Dobrze myślałem. Kalcym. Oczywiście od razu damy dla niego Pikachu. Tam przejdę, tu trzeba przejść. Kolejną rzecz. Iron.
Idziemy dalej. Tak. A, zapomniałem statystyki zobaczyć. No trochę wzrosło, nie dużo. Dobrze, to był błąd. Czyli trzeba tak. Tym no, jak widzicie. Przejściem tamtym to jest cofnięcie się. Kolejny elektrod. Jest Weezing. Nie, ja mam, bo full heala sprzedałem. Tak nie sądziłem, że mi się przyda. Carlos. Właściwie dam tobie, żeby nie mogę zapomnieć. Dobrze, idziemy w dół. Każdy nie będę się zgadzam to. Że jak nie wystartuję, to zwykle pozwalają uciec i będę musiał cofać i się uleczyć. O, no właśnie. To 14, to jest kolejny trener. Na 43 chcą uciekać, a na mniejszych nie chcą. Gdzie jest to logika? Dobrze, to jest Candy, które najwyżej dam. Jak nie sprzedam.
Dobrze. 22 i ten skrytkę. To jest potrzebne, żeby wejść do kolejnego lidera. Więc zobaczymy się właśnie tam. Znaczy nie dokładnie u lidera, ale u pierwszego trenera w tym. Dobrze, już jestem u pierwszego trenera w tym gimie, czyli w tej sali. I dobrze, to najpierw trzeba odpowiedzieć na pytanie. Jak odpowiecie dobrze, to nie będę, to odblokuje się przejście i nie będzie wami walki, tego trzeba odpowiedzieć źle. Ale tego nie będę wam czytał, po prostu będę tylko odpowiedzieć byle jak, żeby po prostu liczyć na walkę. To właśnie wieloku ten gym jest tak zrobiony. O, bite. Bite, bite, bite. Tak, to tak. A ten akurat tak walczy, bo u niego nie ma właśnie tych zagadek. Pokemon Yellow zrobiony pod Pikachu, a Pikachu jest prawie najgorszym Pokemonem. Mówię, że prawie, bo Fearow robił znacznie gorszy i jeszcze się szybciej go zostawiłem. Jeszcze częściej trafił swoich ataków, a Pikachu ma atak, ale sam w siebie tak często. Stąd flinchowanie, czyli że uderzacie jeszcze raz. Tak jak widzicie. Odpowiedziałem dobrze i nie podszedł do mnie, nie walczy ze mną. Trzeba odpowiedzieć źle. Nie wiem, czy z tymi typami latającymi tak. Trenuję ich kilka razy, no i a potem nagle kilka razy pod rząd nie trafiają z latającego ataku.
Serio? Sam siebie. Sam siebie zabił, to za geniusz. Więc zobaczymy się, jak już będę u lidera, bo muszę się uleczyć, już tak jak widać. Dobrze, już jestem uleczony, mam poziom 3536, więc będę walczył z siódmym liderem. No i teraz serio. Uuu. Może że trochę szybko przeszedłem, bo ja nawet na 40 nie mam. On ma 48, 50 i Arcanine 504. Czy użył Tail Graba? Czy mi się wydawało? Nie, nie wydawało się. Dobrze widziałem. Flamethrower? Serio? Na wodno latającego użył Flamethrower, a na ognisto latającego Tail Grab. Fire Blast mówi, że Charmeleon zechce i Ponyta. Aerodactyl chce Charizard i Gyarados. Gyarados typ wodno latający chce Fire Blasta, typ ognisty. A Aerodactyl kamienny latający nie chce Rock Slide, do ataku typu kamiennego. Ale Fire Blasta damy Aerodactyla. Bo i tak Agility mi niepotrzebne jest, a Super Sonic to i tak on raz trafił na 10 razy. Też mi się to nie przyda. No to teraz zobaczymy się, jak będę u kolejnego lidera. Po pokonaniu siódmego automatycznie odblokuje się wstęp do ósmego lidera. Zobaczymy się tam u pierwszego trenera. Dobrze, wiem, że miałem być ósmego lidera, ale jestem trochę szybciej, żeby pokazać wam dokładną drogę do tego lidera, tak jak z każdym pokazywałem wam, więc i z tym też pokażę. To jest taki różnotypowy gym. Jak widać. Bite. Wyrzucimy Super Sonic. I tak mi atak tak z którego raz na 10 razy trafia. Dorlino. Widzicie? O, różne to są typy, naprawdę różne. Dobrze, to dobrze, 40. Będzie dobrze, żeby bić nimi. Widzicie? Stripów działa w pierwszej serii, jak użyłem Flya.
Tak. Zobaczmy finish na razie Charizarda. O, Rhyhorn. Revive na pewno się przyda. Ale raczej nie tu. Trzymałości. Dobrze, to zmienimy Gyaradosa, Smoczeki. To pokonałem wszystkich trenerów, to zobaczymy się u lidera. Dobrze, już jestem u ostatniego lidera. Tak jak widzicie, to jest Giovanni, szef zespołu R jest liderem ostatniej sali. Najpierw Dugtrio, więc dobrze, to ja cofnę i zmienię, bo na pewno Pikachu nie wygra tej walki. Zmienię Gyaradosa ze względu z realnych powodów. Teraz jest Nidoqueen. O, cześć. O, Thunder. Nidoking, Thunder. O. Dajmy Aerodactyla. Z Thundera trafiają w kółko. Coś mi tu nie po Earthquake. Thunder. No dobrze, to jeszcze raz. Chwileczkę. Najpierw trzeba dać Gyaradosa. Oni. To jest Persja. Dobra, damy Aerodactyla. Teraz jest Nidoqueen. Earthquake i Thunder. To właśnie jest, czego obawiałem się. No z Thundera co chwilę trafiają. Tu Earthquake. Earthquake. Dobra, a takim Nidoking. I Rhydon. Widzicie? Było ciężko, ale się opłaca. I teraz jak zagadacie, gdzie jest Giovanni po wygraniu z nim walki, to on zniknie i już go nie będzie widać przez całą walkę. No dobrze, to zobaczymy się u Się jakiś będę wyleczony. No dobrze, już jestem, uleczyłem się. Właśnie ten trzeba iść, żeby dojść do ligi. O. Nasz rywal ma 6. Sandslash 47. Exeggcute. Mogłem sobie zmienić, ale dobrze. Ninetales. Cloyster. Serio? Co za geniusz. Clamperl. Kadabra. Serio? Tylko tyle straciłeś? I Jolteon. Dobrze, <laughs> udało się wygrać, ledwo co. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się jutro, ale nie mam pojęcia, o której godzinie, więc do zobaczenia jutro. Cześć.